Witam, witam, Polska Osa. Koniec chorowania, jedziemy z tematem, trzeba troszkę nadrobić zaległości. Słuchajcie, będziemy, e, słowo klucz, próbować e, zreanimować te listwy boczne od podestów. Tu akurat mamy w ten sposób, że tu jest prawa, znaczy to jest lewa, tam jest prawa strona. One nie są jakieś symetryczne, to widać tutaj e, po tyle, jak to wygląda. E, natomiast no mamy ubytek taki nieciekawy, po prostu pęknięcie, więc to trzeba będzie dać do spawania. Ale zanim to dam, to <clears throat> będziemy próbować to, co mówiłem, to jakoś wyprostować. No z aluminium to jest tak, że mm, jest to raczej trudny materiał, z tego co widziałem, jak, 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 jak ludzie się z tym bawią. Tutaj też mamy chyba takie prawie że pęknięcie. Nie, po prostu coś się odgniotło, ale tutaj już jakby się zaczynało, nie? Więc no, listwa no trochę przeżyła. Mam nadzieję, że uda mi się na tyle ją zreanimować, żeby jakoś w, w miarę wyglądało. Na pewno będę grzał, na pewno będę grzał. Mam młotki te pseudo-blacharskie, więc tu wszystko będzie trzeba naprostować. I finalne takie dogięcie, no to na pewno już na samym motocyklu, w sensie jak już będę miał poskładane te podesty, bo wiadomo, delikatnie powiedzmy w tą stronę, czy w tamtą, żeby to wszystko ładnie leżało, ale to już zostawimy tak na koniec, że to w ręku powiedzmy, chodzi o, o taki zamysł, żeby jednak to było równo, bo tutaj widać, że jest po, powykrzywiane, troszkę to tam lata gdzieniegdzie. No i co, wyczyścić, papierki w dłoń, szlifować, polerować, ale pierw y, będziemy prostować. No zobaczymy, aby nic mi tu nie popękało. No mówię, pierw prostujemy, e, później damy do e, spawania, jeszcze chyba w międzyczasie przepoleruję i później już tak finalnie, wiecie, na błysk się, się zrobi, e, więc, więc tak to będzie. No nic, robimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zajmę się chyba tą, e, powiedzmy, całą listwą, a później, a później tą połamaną. No i dobra, jedna jest, druga też jest. Jest taki jeszcze bananik tam po środku, jeszcze to spróbuję zniwelować, ale powiem wam całkiem, całkiem, bo jest to trudne, to raz. Dwa, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ogóle po polerowaniu. To też taki jeszcze mi po środku tu został, <clears throat> ale większe takie zadziory, czy jakieś w ogóle wykrzywienia, bo były dosyć mocno po, poczochrane, no to jest w miarę spoko. Yy, więc <clears throat> jeszcze tak do takiego do domuskania, ale wiecie co, ja to jeszcze zostawię, bo i tak, yy, bo tu idzie, to idzie z boku, kuźwa. To idzie z boku.
Ciężko to pokazać, bo tu też są takie wybrzuszenia, ale to już nie mam na to wpływu. Ja może to zbiorę, jak będę po prostu to polerował i szlifował, bo tu no, jest pełno syfu. Ale bez większych wgnieceń się udało. Ciężko tak jest, tak schodzi tu do środka, do wewnątrz. No nie, tutaj, nie, tutaj, o, o, nie, tu lipę. Tu lipę zrobiłem, to jeszcze do poprawy. No to widać tam na samym końcu. Wiecie, bo tak człowiek patrzy raz tej, raz tej jest niby ok, a później... No nie, ale dobra, no to robimy jeszcze i, i, i później troszkę to wyczyścimy i zobaczymy. No i zrobione. Będzie? Pewnie, że nie. Yy, to jeszcze nie jest efekt końcowy, ale tak, no <laughs> tak listwa wygląda i a tak będzie wyglądała, z tym, że będzie dużo lepiej. Yy, bo po pierwsze, oczywiście jak zwykle ja mam problem z gradacjami, siema. Yy, po prostu chcę jak najszybciej, a no tak się nie da. I teraz tak, tu jest, gdzie wiem, bardziej mordę widać, tu troszkę mniej. Yy, tu skończyłem na, że tutaj wiadomo, no zostaną takie, co, co po niektóre rzeczy. Yy, tutaj jest osiemset, ale tu jeszcze muszę do tysiąca, bo jeszcze widać takie te główienka. A wiecie, a to jest ozdobne i to będzie na zewnątrz widać, więc tu jest jeszcze osiemset, yy, tysiącem, może tysiąc pięćset nawet pojadę, zobaczymy. Yy, bo tutaj skończyłem na, żeby wam nie skłamać, pięćset, yy, gradacja pięćset, yy, więc no to, wiecie, dobrze wygląda, ale nie, no z bliska tak jeszcze, o, jeszcze nie, jeszcze to nie jest to. No tutaj też można się przejrzeć, kurwa, w brudzie. <laughs> No ale dobra, spawacza już ogarniam, żeby tu nam przyspawał. E, Tutaj końcówki już tak nie ruszam, bo dopiero jak będzie pospawane, to wtedy tu się zajmę e, i będzie cała listwa już tak wyglądała, tylko to z grubsza zrobię tak, żeby po prostu już było, wiecie, ładnie, nie? I potem jak to już będzie pospawane, no to tą stroną się zajmę tym kawałkiem, bo tutaj już mówię, a tu nawet widać, że tutaj więcej tak, kurde, pozostawiałem. Eee, I jeszcze to zrobię i wtedy będzie można jeszcze tutaj tak ładnie zaobleć, żeby to jakoś w miarę, w miarę, w miarę wyglądało i, i tak to by wyglądało. No jest to żmudna robota, czasochłonna. Eee, nie powiem, ciężko jest zacząć, to raz. Eee, no ale jak już się zacznie, no to leci, leci, z tym, żeby utrzymać, jest taki, wam powiem, problem, żeby utrzymać przynajmniej u mnie. No widzicie, przeskakuję z tą gradacją, a, a, a mam roboty razy siedem. Znaczy nie razy siedem, tylko po prostu no trochę mi cierpliwości brakuje. I w połowie właśnie tej roboty, nie tyle co zacząć u mnie, bo jak już zacznę, no to robię, tylko żeby utrzymać to nie tempo, tylko tą staranność, sumienność, nie? Że kurwa wiecie, tutaj a jebać, a to jebać, wiecie, nie? Więc to też trzeba No, takie motory uczą samodyscypliny, ale mnie zanim nauczą, to chyba się prędzej zesram. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Dobra, mała aktualizacja. Yy, wziąłem sobie te moje yy, krążki. Tam jeden to jest flanela, drugi coś. Umyłem to, tam zalałem wrzątkiem, płyn do naczyń, bo takie grudki się porobiły z tej pasty, bo to też jakiś czas temu wcześniej tym polerowałem. W ten sposób wygląda fajnie, ale wiecie, jak wezmę pod innym światłem, no to też trochę paluchami wymazałem. No nie wygląda to za super. Jeszcze, wiecie co, bo skończyłem na tysiącu, ja muszę chyba jeszcze bardziej zjechać gradacją, bo coś nie chce mi się taki, wie, wiecie, nie chce mi się tak wybłyszczyć, kuźwa, taki mleczko takie zostaje. No wiadomo, no w porównaniu z tym, no to jest niebo a ziemia, ale nie chcę tak, jak mówiłem, super lustra robić, bo nie zrobię, bo na przykład takie, wiecie, takie coś, no to zostawi takie, wiecie, no autentyczności. Spróbowałem samymi krążkami ten zamek, znaczy ten wieszaczek, więc on fajnie wyszedł, ale tutaj już żadnymi też papierami nie szedłem. Gdzieniegdzie widać takie, takie wiecie, o, tutaj takie rysy, ale ja to zostawiam, bo nie, to już jest to już fajnie wygląda, bo nikt nie będzie o tak, kurwa, przecież na to się gapił, nie? No wiadomo, no mógłbym papierem to do, dorezać, ale wiecie co, z, na próbę robiłem właśnie tymi krążkami, yy, czyli filc, yy, flanela i tam coś jeszcze, trzy etapy i tak to wyszło mniej więcej, bo poprzednie te rzeczy, co polerowałem, jakoś fajnie wyszło, no bo to jednak było świeże, ale to nie wiem, o co chodzi. Yy, więc to jeszcze ten do poprawy, jeszcze robię w trakcie to, tam wyprowadzam sobie, yy, wyprowadzam sobie te, te wszystkie yy, takie wgniecenia większe, mniejsze. I co, chciałem wam życzyć oczywiście wesołych świąt, tu burdel <laughs> taki, że hej, zdrowia panowie i panie. Przyszedł do mnie Mikołaj, znaczy to nie powiem, nie powinien być Mikołaj, ale ósemka powiedziała dzień dobry, zapukała, więc miało być to wcześniej. Miałem sobie kupić w ogóle coś innego, taką lisicę do cięcia, ale pomyślałem, że przy ty, takich rzeczach kupię sobie takiego multitoola. Tu już bateryjkę testowałem. Więc kolejne dziecko w, w moim pseudowarsztacie. Jest to multitool. Szybkie takie wymiany, bo tak, można sobie takie, wiecie, trójkąciki zamontować. Gdzieś tu jest do cięcia, metal, to akurat jest do drewna i tam inne jeszcze takie akcesoria.
No i co, Dewalt jak Dewalt, dla mnie sprawdzony, akurat bez, bezszczotkowy motor, tak jak w każdych tych innych moich pierdołach, typu jak tutaj wkrętarka, czy, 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 czy cała reszta tych główien typu, typu udar czy, czy flex, no to no mówię, na tym, na tym pracuję, więc na pewno są tańsze te rzeczy, takie, które można sobie wziąć, typu jakieś, nie wiem, nawet z tego Lidla te Parkside'y na pewno w jakimś stopniu tam oddają, ale, ale no ja już się uparłem na to i wiesz, wiecie, no mi, można by było jeszcze tam w Milwaukee, kurwa, pójść, troszkę tam droższe są, czy, czy Makitę, ale, ale jednak jakoś mi ten Dewalt przypasował. Pierwsza wkrętarka była, później ta cała reszta, więc powoli, powoli się tutaj wszystko organizuje, więc tyle z chwa-, chwalenia się. No, będziemy testować w ogóle, jak to tam szlifuje. Yy, I co? Więc jeszcze raz wszystkiego dobrego. Yy, no i co? Jedziemy jeszcze da-, dalej z tematem. Może mi się uda tą jedną listwę skończyć. Yy, więc tak to by było. <clears throat> Dobra, to by było w tym ujęciu na tyle. A jak zwykle, czym dalej, tym lepiej. Podejdźmy troszkę bliżej. No i co myślicie? Bo to nie jest to, co ja bym chciał, bo kuźwa, nie wiem, na mniejszych tych elementach dużo lepiej to wychodziło. W ogóle na tej listwie biorę mikrofibrę, nówkę, sztukę, no nie, nie tam jakiś szajs, ale powiedzmy taka średnia półeczka. I kurwa, mimo wszystko takie ryski zostają po samej ścierce, nie? Po wycieraniu pasty. No w tym momencie fajnie wy-, wygląda, ale powiedzmy, weź tu jakoś złap. No i kurwa zostają te takie hologramy. I kurwa nawet wziąłem pastę do polerowania lakieru. Eee, nie wiem, co myślicie? Chyba zostawiamy, co? Zobaczymy to też, jak na motorze będzie wyglądało. Eee, no wiecie, no całe to porównanie to naj, <clears throat> największą robotę robi. Kuźwa, no nie jest to, co ja bym chciał. No nie podoba mi się to do końca. Eee, no mówię, zostaję po tej maszynie, mówię, różne, różne <clears throat> te krążki, to jest akurat bawełniany, teraz trochę oblepiony tym, bawełniany fla, flanela, na początku idzie filc, do tysiąc pięćset, więcej, więcej już nie matowałem. No to w zależności, kurwa, jak się stanie, tak troszkę tu w miarę. Nie wiem, to za, w zależności jak się człowiek ustawi, jak to światło pada. Trzeba było wyjść na dwór, zobaczyć, jak to na zewnątrz wygląda. No najlepiej to na maszynie, ale to na sam koniec. Yy, no nie jest dobra. Reanimujemy drugą listwę i tyle.
A z tego kąta jak sobie położyłem, no to fajnie to wygląda, no nie powiem. Nie wiem, kurwa, no mówię, mi ten efekt po prostu... No bo wiecie, bo to też jak ja kurwa robię tak, no to widzę, nie? Eee, nie wiem, no dobra, powiedzmy, że jest w porządku, wydajcie znać. Eee, to jak mówiłem, wesołych świąt i tak dalej, bla, bla, bla. I tam mam te Facebooki, fanpage, TikToka też mam, bo tam wrzuciłem akurat jak tam motorynka jedna chodzi i druga. Eee, co tam jeszcze, Instagrama też, też prowadzę, znaczy <laughs> prowadzę, nic nie prowadzę tak naprawdę, ale podam wam linki, to sobie możecie tam zajrzeć, może coś ciekawego znajdziecie, a tak zazwyczaj to tam nic nie ma. Eee, dobra, robimy sobie tą listwę teraz. I to by było na tyle, więc yy, coś jeszcze miałem powiedzieć. Kurwa, dwa dni z jedną listewką, no. To znaczy i tak długo nie robiłem, bo tam po trzy godzinki tam. No dobra, nieważne. Yy, to by było na tyle. Na razie.